Jerzy, co ty tutaj robisz?
No, nikogo nie było, to przysiadłem, żeby pomyśleć.
Ale co się stało?
W domu, w którym wynajmuję mieszkanie, był pożar.
Jak to pożar?
Wybuchła butla z gazem. Całe szczęście byłem w pracy, bo inaczej no, tak gruchnęło, że aż szyby powylatywały. Poszedłbym gdzieś indziej, ale akurat w pracy mam deratyzację. Wszystko zamknięte. No, a dokumenty leżały koło butli. Nawet z własnego samochodu policja mogłaby mnie zwinąć do aresztu. No i tak między Bogiem a prawdą, no to jest, ja nie mam się gdzie podziać. Mógłbym tutaj?